Dzień dobry, witajcie. Będę się malowała, bo już praktycznie wszystko, co potrzebowałam, to wzięłam. Ja też się do fryzjera, jego, <laughs> gromera. I stwierdziłam, że chcę poruszyć taki jeden temat, który w sumie wydaje mi się być taki trochę odzwierciedleniem mnie, żeby pokazać, jak to naprawdę u mnie jest. A mianowicie dostałam jakiś czas temu komentarz od jednej z Was, no, żebym nagrywała nawet w tym gorszym stanie i tak dalej, bo lubicie te zwykłe vlogi. I dalej było coś takiego napisane, że nie musisz dla nas robić specjalnie zakupów, czy gdzieś jeździć. Powiem Wam tak, ja sobie nie przypominam, a nagrywam, słuchajcie, 2 lata i pół roku, coś koło tego będzie. 2 lata i pół roku. I ja sobie nie wyobrażam <laughs> od samego początku, jak nagrywam, żebym ja coś pod Was robiła. Bo nawet jeśli zamówię sobie, zrobię haul zakupowy, to oczywiście, znaczy to jest wszystko przy okazji, Wy przy okazji to widzicie. Bo ja jak robię haule zakupowe, to ja na przykład, dla mnie to jest wygodniejsze, że sobie usiądę do aplikacji i zarobię zakupy, które interesuje mnie, co chciałabym kupić. Zamówię to, poprzymierzam, co mi się nie podoba, to odsyłam, niż latanie po galerii. Mnie to osobiście bardzo męczy, bardzo tego nie lubię. Wolę zdecydowanie wejść sobie na aplikację firm, które lubię od nich ciuszki i też nie ma tam problemu ze zwrotami, zamawianiem i tak dalej. A że nagrywam na YouTubie, to przy okazji pokazuję to Wam. Naprawdę, słuchajcie, nigdy u mnie czegoś takiego nie było, żebym ja coś robiła pod Was. No nie, ja zawsze mówiłam Wam i ja nie mówię, że ta dziewczyna, która mi tam napisała, czy kobitka, która te komentarze coś miała złego, bo absolutnie nie, nie. To chodziło bardziej, że nie musisz nic robić na siłę, że wiecie, że pod nas. A ja chciałam się od tego odnieść, bo uważam, że to jest fajny temat, żeby coś powiedzieć na swój temat. Ja wszystko, co robiłam w życiu, jeśli to się kogoś interesuje, znaczy nie będę robić z Wami pełnego makijażu, to jest to. Ten kosa, słuchajcie, bardzo lubiłam, on jest super pod oczy, ale ja chyba nic tutaj nie wydobędę. Wszystko, co robiłam w życiu, to Wy przy okazji to widzieliście. Chyba nie wydobędę. O, jednak wyszło. Bo zauważyłam, że słuchajcie, nie wiem, czy przez to, że lato, czy może nie wiem przez co, ale stałam się taka troszeczkę bardziej wrażliwsza wokół oczu i wolę nakładać produkty, które mnie nie szczypią.
A troszeczkę tak działa na mnie. Na początku tego nie widziałam. Ten produkt, którym lubię się malować, bo ma takie delikatne wykończenie. I z Lirene też bardzo lubię. Ja chyba tą starszą wersję, nie? Która chyba wyszły z pompkami. Ostatnio co zauważyłam, że chyba nie lubię się z tym podkładem z Estée Lauder. Mi się wydaje, że to chyba światło odbija, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Bo ja już mam pierwsze swoje zmarszczki pod oczami. No i na przykład teraz coś było też na gąbeczce to chyba tego Paese. Nie, nie Paese, jak to się nazywa? Tak, Paese. I delikatnie mnie uszczypie. To oczywiście minie, ale już czuję, że coś tutaj mnie bierze. I ten Estée Lauder właśnie wchodzi mi w zmarszczki. Nie pamiętam, jak było z Lancome, bo miałam podkład Lancome, który był zarąbisty, muszę sobie go kiedy kupić. Aczkolwiek miałam próbkę, wiecie czego? Z Shiseido. Boże, jakiś super podkład, taki, ale mówimy o takim podkładzie, który jest na imprezę, na wyjście gdzieś, nie? To nie wiem, czy sobie go nie kupię, bo będę miała, na razie takie dwie mi się szykują. I właśnie super mi się podobał, że wiecie, na przykład, nie wiem, nawet się popłaczecie wcześniej, macie czerwone oczy, to on Wam pięknie wszystko zakrywa. I ja byłam z niego bardzo zadowolona, z tego Shiseido. No zobaczymy. To jest zwykła pomadka Nivejka. Powiem Wam, że po czasie bardzo polubiłam ją. Jak się tak na co dzień nałożyć. Aczkolwiek ja lubię takie wykończenia z połyskiem. No i to jest to. Włączyłam kamerę i teraz z Wami gadam zamiast się malować. Ale spokojnie, mam zapas czasu, więc na spokojnie powiem Wam, że mam... Powiem Wam, będę się powtarzała. Musicie to wybaczyć. Że mam tak już długie te rzęsy, że w kącikach zewnętrznych to ja mam wrażenie, że zalotka mi nie łapie, bo one się tak wywijają, że mi nie wszystkie łapie. I no, więc przechodząc do tego, wracając do tamtego tematu, to u mnie czegoś takiego nigdy nie zobaczycie, żebym ja coś specjalnie robiła. Wszystko, co robię, widzicie na YouTubie, to wy przy okazji to widzicie, bo ja zawsze wychodziłam z zdania, że jak ja nagrywam, to ja muszę to czuć sercem. Jak ja coś czuję, mi przyjdzie do głowy i mi się ten pomysł podoba, to ja biorę kamerę i wam przy okazji to pokazuję, a nie, że coś ten. Ja się swoim życiem dzielę. No i tutaj właśnie na kąciku zewnętrznym i ciężko je złapać. Więc ja się z wami dzielę swoim życiem przy okazji.
Jak mam naprawdę taki beznadziejny dzień, to ja po prostu już wolę nie nagrywać niż mam, słuchajcie, zresztą deprecha wiąże się z tym, <laughs> żeby nawet nie chodzi wam po głowie, żeby coś specjalnie pod kogoś robić. Bo wy nie macie po prostu na to siły. Tusz do rzęs to jest z Benefit. Chyba nie podoba mi się on, słuchajcie, bo mam wrażenie, że on mi skleja rzęsy, a miałam lepsze tusze. Także na początku fajny efekt. Jak tak maluję, to spoko, ale wydaje mi się, że chyba miałam lepsze. I on też taką szczotkę ma trochę taką, o i tutaj na dole mam takie w dół mi schodzą rzęsy, wy tego może nie zobaczycie teraz, bo siedzę za daleko. Dobra, więc zostawmy już ten temat. Wiecie, co zrobiłam? Nigdy nie zamawiałam nic z Temu, a miałam ochotę sobie pozamawiać, wiecie co? Piżamki satynowe, które one nie będą satynowe. To jakiś poliamid, poliester i takie słodziaśne. Przy okazji zamówiłam sobie rzęsy, tak żeby to zrobić takie kocie oko tylko na końcówkach. Także jestem ciekawa, jak przyjdzie. Teraz są modne, żeby nagrywać te TikToki z Temu. Dużo osób robi. Nie wiem, czy tam to nagrać, czy raczej wolałabym się chyba tu podzielić z wami. Nie wiem, zobaczymy, jeszcze się zastanowię. Bo jak byłoby coś fajnego, to można byłoby pokazać, nie? A to są tak zabawne tam ceny, tak śmieszne. Wiadomo, jakość na pewno też ma dużo do życzenia. Ale czy my kobiety nie kochamy ciuchów? Czy my kobiety nie kochamy sobie coś kupić? Jeszcze klapki sobie wzięłam, żebym miała po pokoju. Jeśli chodzi o brwi, czym robię, to jest Benefit też, taki, który dodaje od razu koloru. Muszę sobie w ogóle zrobić hennę. I też przy okazji je układam tą szczoteczką. Spoko produkt, lubię. Tak sobie je wyczeszę. Tylko no nie wiem, jak wam pokazać, bo mi się wszystko tutaj <clears throat> zdarło. Miałam się z wami nie malować i zobaczcie. <clears throat> Z Kat Von D. Teraz zrobimy sobie... W ogóle to nie mam produktu, wiecie jakiego, na mokro, żeby sobie robić właśnie bronzerem. Muszę sobie coś... Z drugiej strony mam, słuchajcie, tyle tego, że ja nie lubię na przykład kumulować kosmetyków. Bo jak wiecie, ja się też na co dzień tak nie maluję.
Jak nie mam potrzeby, to... Albo zwykle to jest bardzo delikatny makijaż, że tego naprawdę dużo nie schodzi. Także widać, że chyba z wami jednak się pomaluję, bo ja jeszcze położę róż, poprawię sobie rzęsy. Ja chyba już nie będę żadnego cieni nic kładła. Dzisiaj w ogóle mam być, słuchajcie, 27 stopni. Miałam założyć sukienkę, jedną z trzech, co sobie zostawiałam jeszcze z H&M-u, taką w paski grubsze. Wam pokazywałam chyba na poprzednim vlogu, w paczce leżała. Ale stwierdziłam, że wiecie, jak to jest w miastach od kostki, jak się chodzi, będzie naprawdę ciepło. I po co mam się męczyć? Nie ma to jak spodenki, coś na ramionczka. Także właśnie założyłam sobie na ramionczka. Później Wam pokażę. O, trochę konturnu. I teraz wezmę sobie z AA róż do policzków. Tylko wiecie co, mi się, nie wiem dlaczego, zauważyłam, że mi się ten róż lepiej nakłada na gąbeczkę suchą, bo inaczej to on mi jakby ściągał ten produkt i wszystko wokół, podkład. Dlatego ja wolę sobie go na tak o, na sucho nakładać i gąbkować. No i właśnie mam taki plan wyjechać sobie tak naprawdę z galantym zapasem czasowym, nie tylko na drogę, bo tak myślę stanąć sobie w jednym miejscu i się po prostu przejść z Czesiem. To wtedy może nam zająć do pół godziny, może nie. Zwłaszcza, że jest ładna pogoda. A wiadomo, piesek lepiej, żeby przed wizytą u fryzjera załatwił swoje potrzeby. A on drogą się stresuje, a to jest... Czesio nie lubi jeździć samochodem. Najlepiej to jakby dawać mu takie tabletki. Jak to lokomocyjne? Jakoś tak. Bo on po prostu potrafi się zeżygać. Dlatego na przykład ja go zabieram, to ja jeżdżę z nim bardzo delikatnie, nie świruję samochodem, żeby tak go nie trząść w tym transporterku. Wiadomo, kocykiem, ręcznikami, ręczniki biorę zawsze. Ręcznikami mu tam zawsze wyścielę, żeby jak coś się wybrudzi, żeby to zakryć, żeby w tym nie leżał. Wiecie, to nie mówię, że jakoś dużo, ale zawsze coś tam poleci. Weźmiemy tutaj, <clears throat> o, wyblendujemy. Myślę, że możecie tu mieć chyba słabe, żeby coś zobaczyć, ale tu w sumie nie chodziło o to, że mam z wami robić jakiś tutorial makijażowy, tylko chciałam się do was odezwać. O, jeszcze troszkę dołożymy bronzera.
I coś jeszcze mówić miałam. Co jeszcze miałam powiedzieć? A, i jeszcze muszę się wybrać w tym tygodniu z Czesiem do weterynarza. Nic takiego, tylko wiecie, takie kontrolne. Przy okazji go na kleszcze wziąć, bo miał kto inny jechać, ale ciężko się doprosić. Właściciel psa miał jechać to zrobić, ale no jest to dosyć, widzę, problematyczny temat, bo Czesio to nie jest mój piesek. Ja go po prostu kocham, bo mieszka z nami, jest cudownym psiakiem. No, on ma swojego właściciela, no ale cóż, co ja mogę zrobić? A ja nie mogę na to patrzeć, więc ja się zastanawiam, jak to kiedy wejdzie w życie, jak ja się wyprowadzam. Kto będzie z Czesiem? Na przykład ja lubię z Czesia zabrać tak co 2 miesiące, półtora do fryzjera. Na jakieś ciepło to tak co półtora, nie? Zimą to może tak co 2. Bo po prostu mi szkoda tego psiaka, jak jest ciepło. On zresztą sam się lepiej czuje, mimo tego, że jest ciułałą, która, wiecie, on ma tej sierści dużo i generalnie ciułałe się tak krótko nie strzyże, jak my to robimy, ale ja zauważyłam, że on po prostu jest radosnym psiakiem, jak jest obstrzyżony tak krócej. Tam wiadomo, w stylu, jakim powinien być. Wiecie, co jeszcze robię? Zauważyłam na tych całych TikTokach, tu akurat mam z Diora korektor, bo ja nie kładę pod oczy, bo mi wchodzi z te załamania, z march. Dlatego sobie inaczej robię. Tutaj go kładę i tutaj gąbeczką robię tak. I to daje taki fajny, czysty makijaż. <clears throat> Widziałam to na TikToku, że właśnie <clears throat> makijażystki tak robią. No, także dzisiaj w tym tygodniu czasie. A i wczoraj jak coś to paznokci nie zrobiłam. Dzisiaj pewnie późno wrócimy, więc nie wiem, wy też tak jesteście tak zawsze zmęczeni, jak wyjdziecie z domu, macie coś załatwiać, zwłaszcza gdzieś właśnie w miastach, taki, to człowiek jest taki wypompowany, że ja raczej trochę wątpię w to, że miała siłę na... O, taki fajny tutaj wtedy jest czyste. Na jakieś dodatkowe, takie intensywne. Czyli tak samo cały dzień bolała mnie głowa i mówię do Kamila, czy ma ochotę na Chińczyka, jak będzie wracał. I zjadłam sobie kurczaka w cieście. Ciasta było bardzo mało, więc spoko. Bardzo mi smakował ten Chińczyk. O, więc makijaż skończyłam. Mogłabym jeszcze trochę bardziej może przetuszować te rzęsy. <clears throat> Jak będę miała te na pasku, takie na kąciki, to będę sobie jeszcze doczepiła właśnie te rzęsy, żeby tak bardziej takie wyraźne było te oko na zewnątrz.
I nie wiem, co ja mówiłam, zanim powiedziałam, że rzęsy. To jest właśnie... A, no i mówię właśnie, że do tego, żeby wziął mi frytki i surówkę. On sobie wziął kaczkę po pekińsku, jest bardzo dobra. U Chińczyka, co prawda Chińczyk Chińczykowi nierówny, ale jak macie dobrego Chińczyka, jest u was, na pewno jest, bo to tradycyjnie jest wszędzie ta sama karta, to kurczaka weźcie sobie po pekińsku, Boże, jakie to jest dobre. No i Kamil właśnie sobie wziął z frytkami, no i wiadomo, surówka. Więc wczoraj nie było gotowania, dzisiaj już muszę, bo mam te składniki na pizzę tyle czasu i nie chcę, żeby mi się popsuły. A jeszcze mam kurczaka w marynacie, także jedzenie w domu jest. Ewentualnie może jakby ten kurczak w marynacie to jakąś mizerię. Zobaczymy. <clears throat> No i zrobiłam się, pomalowałam z wami. 16 widzę minut, ale ja się zwykle szybciej maluję. Jak się rozmawia, to wiadomo, jak to jest. Powiem wam, że to fajna jest latafa. Podoba mi się. Lubię ten zapach. W sumie to mogę się spsikać. O, chyba sobie wokół psiknęłam w prawe. I biorę ze sobą laptopa. Obok już nie będę nigdzie jeździła do Starbucksa, bo obok jest kafe koleżanek, jakoś tak to się nazywa. I tam sobie zjem śniadanie. I poczekam na Czesie, wezmę laptopa, to poobrabiam sobie vloga, żeby, wiecie, mieć zajęcie. No, myślę, że jeszcze za jakieś 40 minut i wyjedziemy sobie. A makijaż prezentuje się bardzo delikatny, fajny, spokojny. Ok, i ja się prezentuję tak. Jeszcze mam trochę mokre włosy, mi nie wyschły, ale to jest cieplutko. Pokazuje mi teraz 24 stopnie, więc sobie doschną. Dasze Calvin Klein. Topik jest taki w prążek na ramionczka Zary. Spodenki bodajże to jest H&M. Tak, spodenki to jest H&M i buty Lee Cooper. Nie pamiętam, skąd mam tą torbę. Jakaś tam torba <clears throat> z takimi rzeczami, które muszę mieć pod ręką. I co? Transporterek. Biorę Czesia i w drogę. Siadaj, przyjacielu. Hop, główka, siup. Uff, ciepło dzisiaj. Zaraz włączymy sobie klimę.
Dzień dobry, przyjacielu. Tył naprzód wziąłam transporterka. Siatka lepiej, żeby była tutaj z przodu wejście, nie? Jedziemy. Idźmy. Czesiu. Gdzie ty jesteś? Chyba widzicie go, nie? No. Powiem wam, że dobrze, że wyjechałam z zapasem czasowym, bo był niezły wypadek na 5 samochodów po drodze. Co prawda pokazywało mi, jak można to ominąć, ale nie chciałam nigdzie tam jeździć po żadnych ulicach. Ja wolę swoją główną ulicę, która jest bez dziur, jak to w miastach bywa. No, jechaliśmy prawie godzinę. No ale korek był niesamowity. W samym korku staliśmy raz 20 ponad minut. Teraz idziemy. Czesiu oczywiście się ucieszył, że wyszedł z samochodu. Nie musi już siedzieć w transporterku. No, chodź.
I like to be educated.
Dzień dobry.
Robimy tym razem?
Tak, ostatnio, no.
No dobrze. Nie było za bardzo krótko.
Nie, właśnie fajnie, on lubi, jak jest tak krótko. Takie pogody, jak są teraz, to dla niego to jest męczące.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
U koleżanek przepyszne, a teraz idziemy po Czesia. Cześć. Cześć. Dziękuję.
I wish I knew how much I miss not
Tak, idziemy.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Kawalerzu.